Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z Morrowinda. Oczywiście dalej zajmujemy się eksplorowaniem mm, tej jaskini, a dokładnie Vas. Schodzimy sobie tutaj na dół, już widzimy pierwszych przeciwników. Na początek szczur, ale dalej mamy już szkieleta, łucznika i truposza. Dobra, skoro jest, oni są troszeczkę dalej, skorzystamy z okazji i postrzelamy kulą ognia. Niestety trafiłem teraz mm, tą naszą towarzyszkę. No ale trudno. Mam nadzieję, że ten truposz nie obniży mi bardzo statystyk. No jak widać, nasza towarzyszka nie żyje. Nie wiem, mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na naszą misję. Ojojoj. Dobra, musimy sobie wziąć jakieś przywrócenie zdrowia, którego chyba nie posiadam. No niestety nic nie ma, więc... Dobra. Żyję i musimy się uzdrowić czarem. Dobra, jest spoko. Problem w tym, że ta Ulyn Henim nie żyje. I teraz zastanawiam się, czy wczytać grę. Nie mam pojęcia, czy to będzie miało jakiś wpływ na misję, czy na przykład ona będzie niezaliczona. Hmm. Wyruszę do walki u boku Ulyn. Hmm. Nie mam pojęcia. Dobra, no trudno, stało się i tyle. Zobaczymy, co jest tutaj. No i myślałem, że będą do nas przyjaźnie nastawieni, a jednak nie. Dobra, weźmiemy sobie przywrócenie kondycji. Taką miksturkę powinienem mieć. Dobra, zabity. I tu wygląda na to, że ta osoba jest chyba do nas przyjaźnie nastawiona. On nie ma nic ciekawego, więc porozmawiajmy sobie.
You hardly seem worth talking to.
Szkoda na mnie słów. Wybacz, ale nie rozmawiam z ludźmi, których nie lubię. No okej. Tutaj jeszcze mamy jakąś książkę, ale to nieważne. Jeszcze sobie porozmawiamy.
I think you should go elsewhere.
Nie mam szczerze pojęcia, co tutaj jest, co to są za ludzie.
Więc my po prostu dalej przeszukujemy, znaczy poszukujemy Darisa Adrama. Ale jeszcze najpierw, o właśnie, strzały są dość sporo warte, szczególnie te zaklęte jej nic tutaj nie będziemy zabierać. Klejnot duszy zawsze się może przydać i szczur raczej nie ma nic ciekawego. Dobra, więc zapisujemy sobie grę i wchodzimy do wieży. Tutaj już słyszałem, że ktoś wyciągnął na mnie broń. I jest to Dremora, więc szczerze mówiąc mogę mieć problem. Użyjemy sobie drugiego przywołania Złotego Bóstwa, gdyż sam nie wiem, czy mam jakiekolwiek szanse jeszcze z dwoma Dremorami. Mam nadzieję, że to Złote Bóstwo w końcu się, że tak powiem, obudzi i zacznie ich bić. Dobra, jedna jest zabita. Rzucił na siebie barierę ochronną. Dobra, jest ok. Dremora nam bardzo pomogła. Krasnoludzki krótki miecz, dość sporo warty, przy okazji mało waży, więc oczywiście bierzemy. Dreł, głowa, laska. Również spoko. No i serce Dedry, Deadry oczywiście sobie bierzemy. Mam nadzieję, że nie ma już tutaj żadnych cięższych przeciwników. Tam jest zjawa, czyli spoko. No niestety nie mam kondycji, więc użyjemy sobie miksturki. Dobra, zabita. I schodzimy sobie na dół. Jak widać, złote bóstwo naprawdę bardzo mi pomogło. Nie miałbym szans. Dead body, coś nieprzetłumaczone. Bez złotego bóstwa nie miałbym szans z tymi dwoma dremorami. Nie można odpocząć, w pobliżu są wrogowie. Dobra, gdzieś tutaj... Hmm. Ja już to kiedyś przechodziłem i z tego co pamiętam tutaj da się jeszcze wejść na górę. O właśnie. Dokładnie jest to tutaj. Jeszcze sobie użyjemy uzdrowienia serca. I wchodzimy tutaj. Jak widać jest tutaj cięcie, coś tam na górze jest. Na pewno musimy sobie zmienić broń, bo dość ciężko idzie mi ta walka, nawet walcząc z takim słabym przeciwnikiem jak Zjawa. Zadaje jej naprawdę mało obrażeń. Dobra, zapisujemy sobie grę i oczywiście idziemy tutaj na górę.
Tu mamy truposza i jakiegoś czarodzieja, prawdopodobnie jest, jest to nasz cel i przyzwał kolejnego truposza. No niezbyt fajnie. Tutaj już widać statystyki mamy obniżone. Z tego co pamiętam, siła już była wcześniej obniżona, ale wytrzymałość nie. I co my tutaj ciekawego mamy? Chętnie bym sobie przywołał coś do pomocy, na przykład Atronacha Ognia, bo złotego bóstwa już nie chcę tracić. Zejdziemy sobie tutaj na dół, żeby mieć więcej miejsca. I razem z Atronachem Ognia spróbujemy tutaj sobie jakoś dać radę. Dobra. Rzucił na mnie jakieś zaklęcie. Nie, tutaj jest przywołanie Atronacha. Dobra, tutaj Atronach dość skutecznie poradził sobie z truposzami. No i Daris Adram, czyli nasz cel, również jest zabity. Tutaj sobie oczywiście weźmiemy miksturkę. Z truposza, klejnot duszy. Jak widać, mm, przywołane istoty naprawdę potrafią nam nieźle pomóc. Yy, Jak widać w umiejętnościach dodatkowych mamy przywołanie i kiedyś będziemy się w tym nieźle szkolić, żeby móc po prostu przywołać istoty bez zwojów, tylko po prostu z zaklęcia. Tutaj widzę, że mamy sporo broni. Z tym, że większość jednak możemy sobie shurikena wziąć, bo mało waży. Wiecie, warto patrzeć na stosunek ciężaru do wartości i zbierać rzeczy, które ważą dość mało, a są sporo warte. Składniki alchemiczne biorę wszystkie. Zawsze się przydają, żeby troszeczkę podszkolić się w alchemii. Tutaj kolejna porcja broni i tutaj cały zestaw stalowy, no chyba prawie cały. W szafie nic ciekawego. Tutaj weźmiemy sobie ten alkohol. Patrzę po wartościach ksiąg, bo chyba już to kiedyś mówiłem. No właśnie, jeśli książka jest dużo warta, no to zazwyczaj po prostu zdobywamy wtedy jakąś umiejętność. Tamtą książkę sobie wziąłem, bo była warta czterysta, więc zawsze warto ją sprzedać. I tutaj jest książka Engasta Kwata Kwakis. I coś mi się wydaje, że ta książka jest potrzebna do jakiejś misji. Nie jestem pewny, ale po prostu coś takiego mi się kojarzy.
Wiecie, ja w Morrowinda grałem już kilka razy, w sumie dość sporo i nie pamiętam oczywiście wszystkiego, ale czasami mi się kojarzą takie rzeczy, tak jak na przykład, że tutaj są gdzieś, były schody na, na górę. Tak samo kojarzy mi się, że po prostu tam ta książka jest do czegoś potrzebna. I jesteśmy tutaj. Zobaczymy, czy mamy coś jeszcze tutaj do przeszukania. Jeśli nie, to oczywiście wracamy sobie do... Mm, z tego co pamiętam, do Ald'ruhn. Jeszcze tutaj zajrzymy wszędzie. I czy posiadam jakiś zwój, który pozwoliłby mi się stąd jakoś szybko teleportować? No niestety nie. Bo wiecie, czasami ma się takie zwoje, które mm, potrafią nas teleportować na przykład do najbliższej świątyni. No i wtedy jakbym się teleportował, to byłbym już w jakimś mieście i wtedy byłoby mi dużo łatwiej trafić z powrotem. Dobra, czyli jak widać, cały Vas jest przeszukany, a my po prostu wrócimy sobie do naszego przełożonego. Dobra, tutaj mm, przepłynąłem przez tą wodę i musiałem troszkę powalczyć z zębaczami. No i przy okazji zdobyłem nowy poziom, więc postanowiłem, że do naszego przełożonego, czyli zaraz dokładnie wam powiem, jak on się nazywa, czyli do Perciusa Merciusa udamy się w kolejnym odcinku, a ten po prostu zakończymy sobie na przejściu do kolejnego poziomu, czyli do piątego. Yy, niestety, dobra, najpierw rozmienimy sobie postać. Jak widać, mamy pięć bonusu do siły, więc oczywiście to bierzemy. Mamy również pięć bonusu do yy, siły woli, więc również sobie z tego skorzystamy. I teraz zastanawiam się, wytrzymałość zwiększa nam zdrowie. Wydaje mi się, że na tym etapie gry nam się to przyda. Jeszcze patrzę na to, że mamy bonus trzy, więc może na, więc wydaje mi się, że będzie to po prostu dobry wybór. Dobra, okej. I tu właśnie zaatakował nas skrytobójca. Jest to z dodatku Tribunal i nie wiem, czy po prostu teraz nie umrę. Nie mam niestety... Dobra, jest klasyczne przywrócenie zdrowia. To przywraca pięćdziesiąt, czyli dobra, starczy. Jest to z dodatku Tribunal. Nim również kiedyś się zajmiemy. No i niestety takie ataki do... Jeśli po prostu nie zajmiemy się głównym wątkiem tego dodatku, to takie ataki często... Mm, często po prostu się pojawiają. Potem nawet atakuje nas na przykład dwóch skrytobójców. Jeszcze jedno przywrócenie i przywrócenie kondycji się przyda.
Na tym etapie gry dość ciężko z nimi jest, jak widać, ale ich zbroje na przykład są bardzo dużo warte, więc to również ma trochę plusów. My przede wszystkim musimy zmienić sobie broń, bo jest ona naprawdę słaba, jeśli chodzi o ten etap gry. Więc będziemy musieli poszukać czegoś lepszego. Dobra, poradziłem sobie z nim. Jak widać, broni nie miał zbyt dobrej, ale na przykład jego kir jest warty tysiąc, hełm dwieście, buty, buty pięćset, więc można troszeczkę na tym zarobić. Oczywiście bierzemy sobie całą jego zbroję. Rozbierzemy go tutaj. Dobra, nie przeciążyłem się, więc jest ok. Tak więc ja w tym momencie kończę odcinek i oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnych. Do usłyszenia, cześć!